Hej, siemanko widzowie, dzisiaj otwieram darmowego Stardropa. Tylko rzadki. Ale widzowie, wbiłem siedemnastą rangę na Mortisie i już za niedługo będę miał siedemset wygranych trzy na trzy. Yy, raz odrobiłem jeszcze na Edgarze, prawie mi no, tutaj. No wieści, bo takie różne, wam mówię, yy, bo nie grałem dużo. Czy grałem dużo, tylko że nie nagrywałem na YouTube'a drugich filmów, na przykład jeszcze larwa jest powbijana. O, właśnie, jest Fa- Lunar Fame dwa. Um, co by tu jeszcze? Coś jeszcze? No na przykład też się robiło misję całą. Porobiłem tę misję, to pokażę na odcinku drugim. Robiłem misję do karnet. Dosłownie mi zostało mało, tylko że ja tych chyba nie będę miał. Bo ja nie chcę stracić, mam golda jeden. No też powbiłem karnet. Takie wieści, bo może jeszcze być jakiś odcineczek, jak mnie nie słychać, sorry, o jakiejś nowej aplikacji nagrywam. Ej, tutaj, takiej aplikacji. Nazywa się po prostu nagrywanie. Ale nie wiem, ogólnie. I kto nie odebrał jeszcze darmowego Stardropa w sklepie, bo tutaj w sklepie był darmowy Stardrop. I piszcie w komentarzach, kto z niego trafi się jest mega świetny. Teraz się przelogujemy na drugie konto. Tu mega świni nie grałem. Gramy też na drugiego Stardropa, bo ja w tym koncie ostatnio mało gram. Red. Ostatnio jedną rundę zagrałem i weszłem dzisiaj, żeby sprawdzić, ile mi weźmie puch. I Edgar jest ogólnie na dwudziestej. Trochę mi zabrało z tego puchu, brakowało mi dwóch puszek do dwudziestej pierwszej rangi. O, ale takie życie, widzowie. Ale teraz jest chyba ten le- nie, <laughs> jaki legendarny, zwykły Star Drop. Nie odebrałem go tu. Tak, jest! Widzicie, free Star Drop. Mam na to sześć dni, trzy, dziewięć godzin. Tak, tak, tak. Pierwsze otwieramy tego Star Drop. A ogólnie dzisiaj też miałem legendarnego i trafiłem skina do Surga. Pokażę wam go na końcu odcinka. Jakieś trzy Star Dropy powinny dzisiaj jeszcze być pięć. Dzisiaj już jest drugi, to będzie cztery. Muszę jedną rundę z, z, na kanale wygrać. Ej, czy ta oferta special offer jedenaście godzin trzynaście minut jest opłacalna w ogóle? Gdzie trzysta gemów chyba? A power pointy? Pointy?
To według mnie w ogóle to jest nieopyla... Op- do opylania. No, <laughs> nie opyla się ogólnie. Zbieramy, może coś się zbiera do misji. Znaczy do jedenastego poziomu w karnecie. Mogę też ulepszać postacie, co nie? Ej, widz-, widzowie? Wiecie? Dobra. Zagram Dynamajkiem. Może wbijemy siedemnastą rangę. Też go chciałbym wbić na dwudziestą rangę tego Dynamajka. Bo to będzie moja pierwsza dwudziesta ranga na Dynamajku w życiu. Bambolki. Chyba bambolki, bo nie mają żadnej sławy, nie mają żadnego mastery. Dobra, ale to Aha, on ma już? A dobra, to ja mniej więcej ogarniam Dynamajka. Nie widziałem w ogóle, jak się da przyciągnąć ulta ośmiobitowca. I teraz mamy niby... W ogóle to mam pół. Dobra, i to jest win, co nie? Że chyba. siedemnasta ranga. I to będzie siedemnasta? Jest siedemnasta ranga na Dynamajku. I to kolejna siedemnasta ranga na odcinku. Fajnie. No, trzeci star drop. Chyba najlepszy. I no i czwarty. No nie najle-, najlepszy, no. Ogólnie nie jest najlepszy. Ale mam coś w karnecie i żeby to był star drop, ale sto kredytów to dobrze, do Leona. Bo my odblokujemy jednak Leona. I ja by już miałem około z tysiąc dwieście albo tysiąc sto, ale przełączyłem na... i popełniłem wielki błąd, bo przełączyłem y, z legendy Kruka y, na, na tą postać, na której mam trzecią rangę.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Nie opylało mi się. Ja w ogóle nią nie gram.
Wow, hardcore.
Też powbijam chyba tu brąza trzy. Spróbuję brąza dwa, dwudziestą rangę. Tutaj też spróbuję może dwudziestą rangę. No bo taka darmowa postać. Dostałem darmową. Lepiej wszystkie emoty, tylko tego nie dostałem. Nie.
Tylko tej nie dostałem, co nie? Ale dobra, mało ważne. Dobra, możemy jeszcze jedną rundę zagrać i będzie fajnie. I pokażę wam tego Surge'a. Taki kartonowy. Jak ktoś mi nie wierzy, to pokażę najwyżej. Moi widzowie raczej mi wierzą. Może wleci jakiś odcinek z Fortnite'a, bo też tam dużo shortów było z Fortnite'a. Taka Nita. Pokonaj tego Mortisa. Dobra, leży. I teraz będzie na stówę. Jeśli nie rankę nie spadnę do ósmej. Kurde, no. To nie ma szans. Minus. Jedno tarczę i teraz zobaczę do tego. Cztery. Nie wiem, czy w ogóle spadłem. No, no chyba... Chyba spadłem z cztery. Nie? Mam nadzieję, że cztery.
Uh, back on the grind.
Możecie mnie dodawać na tym koncie. Ej, czekaj. Dobra, chyba się muszę taki szaliczek. Gra jedna za świnie, bo Kick nie kumam, o co mu chodzi. Chociaż nie wiem czemu. I teraz pokażę wam tego surga.
Mortis, bringer of doom.
Nie, tutaj. Do legend. Taki surg trafiony. Emotki nie było, co nie?
Somebody call for Surge?
No nie było. Jaka emotka to jest fajna? No nie wiem, dobra.
Juicy.
Więc możecie mnie dodawać ogólnie. Zaraz wam pokażę tutaj moje I D, jak ktoś nie wie.
Lol.
Proszę. Moje konto. Jak coś, to możecie dodawać i już mam jednego widza. Mam jednego widza. Zobaczę, czy w ogóle że gra.
To chyba on był.
Claws of love.
To on? Chyba mój widz, który podał mi nick pod jednym takim odcineczku z shortów. Albo jeszcze jeden, którym mi się z nim kojarzy. Albo plus.
Your French toast.
Ra nie no, plus nie, plus nie, on, na stówę to on.
Pounce, flounce, and bounce.
Więc ja chcę się być w następnym odcinku.
Claws of love.
To co? Tu pokazuje Don Gold jeden, a tu ma Don Silvera jeden.
Don't start believing.
Dziwne. Okej, widzowie, widzimy się w następnych odcinkach. Pa!